Okej, cześć, witajcie na nowym kanale, z tej strony Bartuś, jesteśmy na nowym kanale, tak i widzicie mi dzisiaj w grze, jak ona się nazywa, zapomniałem, Next Car Game, coś takiego, coś takiego, że jeździ się samochodem, się rozbijamy ogólnie, to ma pokazać, jak ta fizyka nowa, nowych samochodów się rozbija i tak dalej, w ogóle witam was na nowym kanale, tak nie widzieliście, że jestem na nowym kanale, tak mam nowy kanał, w ogóle coś na Steam, jakiś kotecek się odpalił, nie w ogóle będę musiał chyba tego Steama troszeczkę stać się jakimś niewidzialnym, w ogóle słuchajcie, jestem na nowym kanale, tak i dzisiaj, no co myślicie, że nie będę na nowym kanale, tak nie myśleliście, nie myśleliście, nie myśleliście, że będę na nowym kanale, tak, ale jestem na nowym kanale, dzisiaj będę nagrywał tę grę, tak to jest na świat, tak ta gra w ogóle, wow!
Hello world, I'm Bandana, nice to meet you. Got some questions I'm wondering, can you answer like?
Okej, tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartuś i może założę te niesłuchające dziś słuchawki, które działają tylko na tą stronę, bo ta się zepsuła. I cóż, witam was w grze, która mam nadzieję wam się spodoba. Ale Bartuś, to nie Minecraft, to nie Minecraft, sprzedałeś się, ty sprzedajna świnio! Nie, po prostu gra mi się spodobała i jest świetna i w ogóle mam mało w niej F P S-ów, nie przyznam. Może jakoś mi się uda to zdemaskować. Zamaskować, sorry. Tak więc, debil się kręci w kółko. Przypierdylmy mu. No, ogólnie, mapa, jak to mapa, może sobie zdejmę tę jedną słuchawkę. Słuchajcie, jeździmy sobie po mapie, gdzie jest pełno w ogóle... Oh shit! Gdzie jest... Dobra, założę to lepiej. Gdzie jest pełno pułapek. E, no i my możemy sobie na przykład naprawić samochód, ale ogólnie chodzi tutaj o to, żeby jak najbardziej rozpieprzyć ten samochód. No i gościu! Chodzi tutaj o to, jak najbardziej rozpieprzyć ten samochód, używając pułapek i patrząc, jak fizyka tak naprawdę działa. Wiedziałem, że tu nie wjadę za pierwszym razem, no ale spróbujmy w kuli śmierci. Czuję się jak zamknięty chomik. Halo, czy ktoś mnie stąd wypuści, albo mnie chociaż rozpieprzy się. Yeah, bitches! Klękaj i ziewaj, jak Bartek jedzie. Cokolwiek. Dobra, i teraz do góry, do góry, do góry. What the fuck? O, to prawo fizyki mnie chyba... O, pff. Dobra, wyjedźmy stąd. Fuck. Okej, coś się tutaj ciekawego dzieje. Spierdzielam stąd. Ja to nigdy dobrym kierowcą nie byłem. O, dobra, wyskoczmy z tej. Rozpędźmy się. Dawaj, dawaj Mustang. Dawaj Mustang. Shit! Ej, to nie, nie aż tak tragicznie było. Myślałem, że będzie gorzej. O, to jest świetne. Rozpędźmy się z całej petardy i wylecimy w kosmos. Więc teraz wszyscy wstają i uwaga, lecisz! Dobra, to wstawanie tak naprawdę nie było potrzebne. Yeah, pier...
Okej, mamy rozpieprzony samochód, zauważcie, że cały czas jedziemy, coś niesamowitego, słuchajcie, Robert Kubica się takim czymś rozbił i prawie... Robert Kubica, tak, i prawie zginął, a my, patrzcie, ciśniemy dalej. Halo! Halo, utknąłem! Halo! Halo, mogę stąd wyjechać? A, nie wyjadę, dobra. Przejedźmy tędy, zobaczymy, jak nam się uda. O, shit! A te biedne kobiety w Carrefourach mówiły, że macie uważać podczas chodzenia między półkami, bo one się starały, kiedy to układały, widzicie. Nic się nie stało. Człowiek może żyć bez jednego płuca, to i samochód może bez jednego koła, bez jednego koła jechać. Pewnie. Wjedźmy tam może cali. Dobra. Fuck! Jedźmy jeszcze raz. Fuck! No chyba w takim stanie dalej nie pojedzie nasz samochód. Nieważne. Ta wyskocznia, muszę na nią wjechać. Tylko że wjedziemy tam... O, fuck! Nie w ten sposób, jak ja to chcę.
Bartuś, ty musisz naciskać hamulec!
Nic nie muszę. Ale zanim tam wjadę, to oczywiście patrzcie, driftem, nie? Patrz go, patrz go, patrz go, świnie diabła, nie człowiek. Diabeł, nie człowiek. Fuck. A, no, wbijaj się tam, Bogdan. Patrzcie go. O. Naprawmy nasze autko i... Nie, to nie tu jeszcze! Ej, cofaj się, debilu! To nie tu jeszcze! <laughs> Wyżej. I jedziemy! O, fuck! Aj, o, u, u, o, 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 a. Nice. O, w mordę, akurat nas pier... Dawaj, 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 dawaj. E, jep, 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 jep. Postoję tutaj. No ale traf we mnie. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, wow, wow, wow. O, o nice! Już chyba nie pojedziemy sobie. A, dawaj go, dawaj go, aj! Tylko nas trącił. Dawaj, e, dawaj, dawaj, dawaj. O, o, o. O, o, co się dzieje? O. No takie coś chyba już by nie pojechało raczej, dobra. Cokolwiek to jest, wydaje mi się, że to jest jakaś katapulta.
Okej. Okay. O, nice, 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 nice. Kolejne biedne panie zostały z Carrefoura urażone tym, że rozwaliliśmy im te nieszczęsne... No, jak to się nazywa? Pudełka. No na pewno to jest pewnie myjnia samochodowa, no jakże inaczej. Ja chętnie chciałbym polerowanie niskokaloryczne. Słuchajcie, nie jest źle, nie jest tak źle z naszym samochodem, jakby mogło się wam wydawać. No i oczywiście na pole bitwy. Słuchajcie, to jest, to jest absurd, to jest po prostu absurd, że idziemy na jednym kole. Wjedźmy sobie na ten wielki tor samochodowy, który cały czas domaga się: Bartuś, wjedź we mnie, wjedź we mnie! Bez oczywiście żadnych skojarzeń. Shit. Dobra, tu się wjeżdża. Tu się wjeżdża, to wiem. Tu się wjeżdża. Wjeżdżamy. Okej. Powoli, ostrożnie. Tu trzeba będzie przeskoczyć to. Jest. Nie wypadnij, kur... Nie, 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 shit! Tak łatwo się nie poddamy. O, jestem zwycięzcą, więc... Przeskocz to, przeskocz to i nie wypadnij z toru! Hamuj, hamuj. Dobra, nice. Uff. Powoli, nie śpiesz się, maleńka, nie śpiesz się. Śpiesz, śpiesz się za dużo. Tu można dać w kitę, ale tu już nie. Tu powoli. Powolutku, nie śpieszmy się, mamy czas oczywiście. Nie śpieszmy się. Tu możemy dać troszeczkę buta. I tu, bo tu trzeba to przeskoczyć. Fuck, nie! Stój, hamuj! Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu! Kurde! Tak blisko byliśmy.
Tak blisko, tak blisko jak ja.
A ta wyskocznia troszeczkę mnie wkurzyła, muszę ją też rozwalić, tak, o Jezus Maria, co się dzieje, o fuck. Ten warchot silnika, no. I co, i tu mam w kitę dać, czy jak to teraz jest? To może powoli, co? I fast, in, in. I kita do przodu! Ale słabo, o fuck. To był inny kolega nasz, tak?
Oj, oj, fuck, aj, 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 aj. O, widzę silnik. No i co tu jeszcze? No fajna jest ogólnie gra, jeżeli chcecie sami ją przetestować, możecie sobie ściągnąć z internetu albo kupić na Steamie. O, ale teraz nas wywaliło, nice! Patrzcie, jak płynnie wjechał, diabeł nie człowiek. Dobra, zaraz zakręcimy koło. Ostrożnie, ostrożnie. I do góry! I zakręć bączka, fuck man. So nigga, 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 nigga. Miałeś zakręcić bączka, kółko, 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 zakręć, zakręć, zakręć. O fuck. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć wtedy. Tak więc, jeżeli wam się podobało, możecie zostawić kciuka w górę, oczywiście yy, wjadę tylko w ten znak sto pięćdziesiąt. Fuck yeah. I cóż, widzimy się w następnych odcinkach, może takich typu gier, yy, a może w Minecrafcie. Zobaczymy jeszcze, więc... Cześć! I so nigga for yep.